Jest to chyba jeden z najrzadszych pojazdów w grze, niemiecki Sherman, a dokładnie M cztery A dwa. Jest to nic innego jak po prostu kopia amerykańskiego Shermana. Premka. Zobaczcie tutaj M cztery A dwa Sherman, drzewko amerykańskie. Przechodzimy do Niemców i proszę M cztery siedemset czterdzieści osiem A. Jaki jest ten Shermanik? Dlaczego jest taki rzadki? Ano dlatego, że no była to kiedyś, kiedyś, dawno, dawno temu, jedna z dwóch premek rzuconych do sprzedaży. Jeszcze taki teciak był, teraz jak się uda, to go znajdę, to wam go wrzucę. No i jakiś czas temu, nawet nie pamiętam daty, Gaijin stwierdził, że na... Mówię, nie pamiętam kiedy to było, ale rzucili do sprzedaży te maszyny, zarówno i Shermana, jak i Teciaka. Jako że bardzo lubię Shermany, tak stwierdziłem, trudno, sześćdziesiąt euro, trudno, muszę mieć tego Shermana. Było ich wtedy w sprzedaży dwa tysiące i oto jest jeden z tych dwóch tysięcy w sprzedaży, który był. Tak więc, czy jestem zadowolony, że posiadam każdego Shermana w grze? Oczywiście, że tak, słuchajcie, bo był to Sherman, którego mi brakowało, Sherman, który tak naprawdę blokował mi dostęp do wszystkich Shermanów w grze, bo zarówno w drzewku amerykańskim mamy Shermany, w niemieckim mamy tego Shermana, w radzieckim, rosyjskim mamy Shermana, Brytyjczycy mają, Japończycy, Chińczycy, Włosi, Francuzi, Szwedzi i Rzymianie również posiadają Shermany. Tak więc widzicie, jestem dumnym posiadaczem wszystkich Shermanów w grze. Tak więc czy się ten Sherman różni czymś od tego amerykańskiego? No tym, że należy do Niemiec i w sumie to tyle. A, no i mamy, jak dobrze pamiętam, wyrzutnie granatów dymnych w wieży. Tak, tutaj. Coś, czego nie mamy u Amerykańców, czyli wyrzutnia granatów dymnych. No więc to by było na tyle. pięć sekund czas przeładowania, stabilizator jednoosiowy, standardowa przekładnia czterdzieści siedem na godzinę do przodu, sześć do tyłu i to by było na tyle. Dobra, nie przedłużam, widzimy się w bitwie. Nim zaczniemy, zapraszam Was na mojego Discorda, link znajduje się w opisie. Tam publikuję to, co mam najszybciej, zanim to wrzucę na YouTube'a, oraz zapraszam Was do mojego dywizjonu, teraz nazwa Wam się wyświetla. No dobrze, słuchajcie, piękny Ren, cztery siedem, Sherman mnie kosztował sto dziesięć punktów i chciałbym dojechać jak najszybciej tutaj. Teraz nie zgarnąłem strzału. Teraz też mam nadzieję, że nie zgarnę, nie zgarnę i teraz tutaj puszczę dym dla sojuszników. No i przejechałem. Przejmujemy punkcik A, bo to jest w sumie taki no jeden z ważniejszych punktów na tej mapie, jeżeli mam być szczery. Tu mamy, co my tu mamy? K W siedem, nie, to jest S U I S U sto pięćdziesiąt dwa i K W chyba, jak dobrze widzę. Yy, czekajcie, dobrze byłoby im zrzucić ostrzał artyleryjski.
Dobrze, strefa zajęta, słuchajcie. Natomiast co do tych potężnych pojazdów, dobrze, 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 jedź, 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 jedź. Myk, nie macie? Wykorzystaliśmy to, że S U sto pięćdziesiąt dwa przejeżdżało. Oraz to, że mamy stabilizator jednoosiowy, też nam bardzo to pomogło. Aczkolwiek K W wjechało na górę, nie podoba mi się to. Ale on o mnie nie wie, zobaczcie, on o mnie nie wie. Bardzo dobrze, że nie wiesz. No hej. Tak więc mamy dwa bardzo ładne, bym powiedział, kille. Strategiczny punkt utrzymany. Przejechałbym trochę do przodu, aczkolwiek yy, yy, obawiam się, że ktoś mi może od prawej strony jechać, natomiast zobaczcie, ile tu przeciwników jest. Bardzo dużo. Nie, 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 muszę tutaj stać, bo oni się zaraz wyleją na ten punkt i to będzie bardzo ważne, żeby go utrzymać. Coś się do mojej tamtędy będzie chciało przejechać, wiecie? Tam jak jest ten wrak. Yy, przeciwnik nam przyjmuje strefę... Co to jest? T trzydzieści cztery, okej. Dobrze, do... O, dobra. N-, nie patrz się na mnie. Szkoda, cofnął się, cofnął się. No niestety, ale teraz już o mnie wie. Chciałem wykorzystać to, że no tak, ten teciak sobie wyjechał. Teraz no mówię, już o mnie wie, celuje we mnie. Mm, szkoda, szkoda, szkoda. Może ten light go trochę... To jest, co to jest? Puma. Dziab go. Masz bok wieży. Dobrze, pięknie. Obawiam się, że no właśnie. Moi sojusznicy tutaj giną, a ja stoję w miejscu. Trzeba się ruszyć. S U osiemdziesiąt pięć zniszczyło, słuchajcie, yy, tego lighta S D K F Z, tak więc najprawdopodobniej pelotka jedzie. Wow. No nie spodziewałem się, że będę musiał aż dwa strzały na niego służyć. Coś jest tutaj. Oraz, oraz coś jest na moich plecach. K W. Cofnij się, cofnij się, cofnij się. sześć kilometrów na godzinę, nie jest to dużo.
Yy... Zastanawiałem się, czy mu zerwać gąsienicę, czy nie, bo to mi by troszkę pomogło. Powstrzymałoby go na chwilę, ale on się cofa. Poleciał I U. On się, słuchajcie, cofnął, bo... A, wsparcie nadciąga. Ajajajajaj, dobra, pięć sekund mam, nie, nie, nie. Ty się odbiłeś, pięknie moje wsparcie działa, zerwana gąsienica. Oto szło. Pięknie mi żeś ten bok pokazał. Jak mi tutaj sytuacja wygląda? No nie wygląda za dobrze. Nie wygląda za dobrze, skontuj się. No, dziabnij go, dziabnij go, dobrze. Pięknie. Jak ten drugi, zginął również. A M D, Pak go zabił. No słuchajcie, wytrzymamy, utrzymamy punkt. Naprawdę wygląda to dobrze, bym powiedział. Czym ty jesteś? K W siedem. O, niedobrze. O, dziękuję ci bardzo. Dziękuję ci bardzo. Nie chciałem ładować A P C R-ów. Natomiast tak, no zapomniałem wam powiedzieć, mamy sto trzy milimetry penetracji na pocisku zwykłym M sześćdziesiąt jeden. Jest to A P C B C, natomiast sto trzydzieści dziewięć milimetrów penetracji mamy na pocisku A P C R. Jak ten mały loader, daj mi H E K, proszę. Mm, ukrywasz się, ale nic ci to nie da, kolego. Gdyż, aczkolwiek, ponieważ, bo ja mam H E Ki. T trzydzieści cztery od boku. A wystawała ręka, ale martwego członka załogi i ten H E K go nie zabił. No nic. No dobrze, słuchajcie, z ponurych Niemiec y, przejeżdżamy sobie do kraju z mebli i klopsików y, z Ikei słynących, czyli Szwecja. Szwecja na cztery siedem. Mógłbyś przestać dziubać z tego karabinu maszynowego, będę ci dźwięczny. No tak uwielbiam po prostu, jak sojusznicy tak randomowo będą sobie spamić z karabinu maszynowego. Odkryli spację w klawiaturze.
Nie podoba mi się to, że jadę pierwszy, no ale no zdarza się i to, że trzeba czasami poprowadzić szturm. Tak więc y, jedziemy sobie, jedziemy. Tutaj trzeba naprawdę mieć oczy i uszy szeroko otwarte, bo y, każda uliczka może w każdej chwili coś powiedzieć nam. Przyjemnego bądź nieprzyjemnego. Tak jak widzicie właśnie tutaj nasz sojusznik usłyszał coś nieprzyjemnego. To my sobie poczekamy. Sherman trzy na cztery zginął, ok. Czy coś się kryje tutaj za uliczką? Nic się nie kryje, możemy jechać. Coś tutaj się będzie nam kryło? Nic się nie kryje. To też przejedziemy sobie. Natomiast, o właśnie. Cel zniszczony. Mamy pierwszego killa w tym meczyku. Kolego, nie podobasz mi się. Tym teciakiem tutaj. O właśnie. Słuchajcie, problem się, że tak powiem, nieładnie sam rozwiązał. Nie podobał mi się, no i głupio wyjechał, głupio zginął. Bo zarówno z lewej, jak i z prawej strony mamy przeciwników, a zaraz po prostu rozstrzelam to coś, co mi szczeka. Bardzo dużo przeciwników nam wjeżdża na punkt od tej strony. Teraz pytanie, czy mogę? Nie mogę. Chłopie, plecy mamy. Nie jedź do przodu, stamtąd. O matko boska. Słychać silnik z prawej strony, a ten się na lewo patrzy. Dobra. Why, tak. Weak spot miałem powiedzieć. Słuchajcie, trzeba się wrócić i bronić punktu B, bo no tracimy go w, po prostu w niesamowitym tempie przed nami. Dobrze byłoby troszkę zwolnić, by nam stabilizacja zadziałała. W razie czego. Dobra, dobra, czysto, czysto. I teraz zacznie się naprawdę zabawa. Jest tu.
Dobra, powoli, powoli, powoli. Tak, wiem, że przeciwnik wygra, no. Co mogę zrobić? Sam. Jeżeli mój team przegrywa siedem do dwudziestu sześciu. Niesamowite, oni nam na respa wjechali. Cześć Shermanie, nieładnie tak stać. Coś nam dalej przejmuje ten punkt B. Nie mam jeszcze ostrzału artyleryjskiego. Aczkolwiek fuel tank radiator, no właśnie. Dobra, dobra, dobijemy go, dobijemy. Cel zniszczony. M cztery A dwa. Czy coś jeszcze przejmuje ten punkt? Tak, jeszcze coś przejmuje. Pelotka go przejmuje. Dwie. O nie, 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 nie. O, zginąłem. Cel zniszczony, ale tu mnie ta breda, ta breda, która, słuchajcie, widziała mój przód, ja jej nie widziałem. Co wam mogę powiedzieć? Nawet nie zdążyłem się zrespić ponownie. pięć minut trwała bitwa. pięć kili, jeden zgon. Niesamowite. Gniew grzybiarza, świetny nick. Tak więc, no słuchajcie, dwie bitwy na niezwykłym Shermanie jest to po prostu M cztery A dwa, tylko że w drzewku niemieckim, z niemieckim malowaniem, no i z wyrzutnią granatów dymnych. No i to by było tak naprawdę na tyle. Zwykły Sherman, nic szczególnego. Czy warto było wydać sześćdziesiąt euro? Z jednej strony tak, bo jest to pojazd kolekcjonerski, który ma niewiele osób, a z drugiej strony można było wydać te pieniądze na coś lepszego. Tak więc sami podejmijcie decyzję w komentarzu, czy chcielibyście wydać na taki pojazd sześćdziesiąt euro. Bo jako pojazd kolekcjonerski tak, jako pojazd po prostu do grania macie odpowiednik amerykański i to tyle. Zobaczcie, że po prostu wisi on sobie w drzewku. Gdzie on tutaj jest, proszę bardzo. Zwykły Sherman. A nie, ten też ma wyrzutnie granatów dymnych. Eee, tylko ten ma gąsienice, które czasami coś odbiją. Tak więc to by było na tyle. Widzimy się w następnym materiale na tym kanale. Strzałka do następnego. Hej!